Ośrodek KARTA przedstawia Listy z XX wieku. Wyjątkowa korespondencja ze zbiorów Ośrodka KARTA. Odcinek 5. Listy niewysłane.
Mówi Dominik Czapigo, redaktor Karty.
Autorka listów Halina Cieszkowska urodziła się w 1921 roku w Mińsku Litewskim. Pierwsze lata swojego życia spędziła w Wilnie, następnie w Kosowie Poleskim, a już w okresie gimnazjum trafiła do Warszawy. Tutaj była jedną z założycielek 9. Warszawskiej Żeńskiej Drużyny Harcerskiej, która działała przy prywatnym gimnazjum Julii z Jankowskich-Statkowskiej. W 1938 roku zdała maturę. Miała plany, chciała studiować, ale najpierw musiała sobie zgromadzić na to fundusze. Niestety wybuch wojny we wrześniu 1939 roku przerwał jej plany. Okres okupacji niemieckiej spędziła wraz ze swoimi rodzicami i młodszym o 5 lat bratem Jurkiem u znajomych rodziców w Klarysewie pod Warszawą. Dość wcześnie przystąpiła do konspiracji. Zaczęła jeszcze w Związku Walki Zbrojnej, późniejszej Armii Krajowej. Była kolporterką, łączniczką Biura Informacji i Propagandy Komendy Głównej, najpierw ZWZ, a później AK. W Klarysewie poznała Kazimierza Korolkiewicza, który był adresatem czytanych listów. Zakochali się w sobie, mieli plany. Kazik też konspirował, współpracował z Kedywem, pracował też w egzekutywie podziemnego sądu wojskowego. Został złapany w trakcie jednej z akcji w 1943 roku. Przez więzienie na warszawskim Pawiaku trafił do Oświęcimia, a potem do Mauthausen Gusen.
Lato 1943 roku. Pamiętam to jakby dziś. Dobranoc, śpij spokojnie, powiedziałeś mi na schodach pięterka domu stanowiącego miły akcent podwarszawskiej osady Klarysew. Był wieczór 13 sierpnia. Czy spałam spokojnie? Chyba tak. Nie mogłam wszak przewidzieć, że było to nasze pożegnanie na zawsze. Nazajutrz bowiem wybrałeś się ze swoim patrolem na jakąś akcję. Niestety już do niej nie doszło. Zbiórkę mieliście na Senatorskiej, tuż przy figurze świętego Jana Nepomucena. Wasz młody wiek i być może buńczuczna postawa musiały zwrócić uwagę niemieckiego patrolu obserwującego plac bankowy z małej kawiarenki tuż obok poczty. Zostaliście aresztowani. Gorzej. Któryś z was nie wytrzymał, wyjął broń i strzelił do Niemca. Żandarmi odpowiedzieli ogniem. Ktoś widział cię leżącego w kałuży krwi. Wieczorem cała klarysewska rodzina okryła się żałobą.
Myśleliśmy, że zginąłeś. Prócz ogromnego żalu również strach, że być może miałeś ze sobą coś trefnego. Jakieś adresy, nazwiska, że przyjdą, że aresztują i nas. Wszak wszyscy mieliśmy coś na sumieniu. Lato 1943 roku. O Boże, co za ulga. Świat znów stał się kolorowy. Żyjesz, jesteś co prawda na Pawiaku, więc może nie wszystko jeszcze stracone. Może uda się wykupić cię za pieniądze. Nasze serca czepiają się tej myśli jak ratunkowego koła. Po paru dniach niestety okrutna wiadomość. Zostałeś transportem wywieziony do Oświęcimia. Co dalej? Nie wiadomo. Dopiero po miesiącu kartka z Austrii. Jesteś więźniem obozu Mauthausen Gusen, jednego z najgorszych obozów koncentracyjnych. Już nie jesteś naszym chłopcem, kuzynem narzeczonym. Jesteś numerem, jednym z wielu tej fabryki śmierci. No i jak tu dalej żyć? Lato 1944 roku. Ale jakoś żyjemy, musimy. Nadal robimy swoje, nie bacząc na konsekwencje, na coraz dotkliwsze represje okupanta. Ale już niedługo, już za moment nadejdzie ta chwila, jedyna, wymarzona, kiedy otwarcie będzie się można zmierzyć z wrogiem. Będziemy się bić z Niemcami za nasz kraj, za nasze miasto. A ty jakbyś się z tego cieszył. Jakbyśmy się wspólnie szykowali, razem stawili na rozkaz. Pójdę więc i w twoim imieniu. Będę walczyć za nas oboje. Zima 1944 roku. Obóz jeniecki w Saksonii, szpital wojskowy. Początkowe przygnębienie klęską powoli mija. Żyjemy, siły przybywają, w większości jesteśmy młodzi. Obóz jest zorganizowany przez nasze polskie władze wzorowo. Tylko o tobie nic nie wiem. Czy jesteś jeszcze wśród żywych? Jak bardzo chciałabym podzielić się z tobą opłatkiem. Wiosna 1945 roku. Wreszcie koniec wojny, wyjeżdżamy do kraju. Wygląda na to, że dziś będziemy spać pod gołym niebem, majowym, wygwieżdżonym. Tyle milionów światów nade mną. Jakaś nieziemska otchłań. Jak się odnaleźć dwóm takim drobinkom jak ty i ja? A przecież wydawało się, że nic nas rozdzielić nie jest w stanie. Gdziekolwiek jesteś, życzę ci dobrej nocy. To prawda, jestem już wolna, ale nie wyzwolona z uczucia do ciebie. Pociąg Poznań-Warszawa. Wysiadam z bratem, brniemy przez ruiny naszego drogiego miasta. Jedyna ulica to wydeptana ścieżka wśród zwalisk gruzu i kamieni. Czyżby to dawna Marszałkowska? Straszą szkielety pozostałych gdzieniegdzie domów, cisza, martwota, bezludzie.
Przyspieszamy kroku, by jak najszybciej znaleźć się na miejscu. A tam rodzice, przyjaciele, wszyscy wylegli do ogrodu. Łzy, okrzyki, radość powitania. I nasze niecierpliwie zadane pytanie, czy możemy bezpiecznie tu zostać? Zostajemy, co za ulga. I tylko ty będziesz moim stałym smuteczkiem. Będziesz nachodzić mnie w dzień i w nocy, towarzyszyć moim pierwszym powojennym krokom. Mój ty smuteczku najmilszy. Jesień 1946 roku. Życie zaczyna się stopniowo normalizować, choć chaos powojenny jeszcze trwa. Można już jednak zacząć myśleć o przyszłości. Tylko jaka tu przyszłość bez ciebie? Nie dajesz znaku życia, a ja nie bardzo wiem, jak mogłabym cię odnaleźć. Klarysewska rodzina przeżywa trudne chwile, aresztowanie jednej z twoich kuzynek, nachodzenie przez Urząd Bezpieczeństwa, rewizję. Nawet u nas przeprowadzają rewizję. Obstawili dwie furtki wyjściowe, nikogo z nas nie wypuszczają. Wspinam się na stojącą tuż przy końcu ogrodu leszczynę, przełażę przez ogrodzenie, aby okrężną drogą trafić na stację wilanowskiej kolejki i zawiadomić przyjeżdżające do nas osoby o niebezpieczeństwie. Po paru godzinach odwołują strażników, oblężenie się kończy i myślę, wbrew wszystkiemu, jak dobrze, że cię tu dziś nie ma. Zima 1946 roku. Przeszłość została pogrzebana. Jej resztki zakopane tam, gdzie były moje grządki pomidorów i szparagowej fasolki. Co prawda krążą jakieś zatrważające wieści. Czasami ktoś z moich znajomych harcerzy Zośki czy Parasola nagle znika, ale stalowe kleszcze nowego okupanta zaciskają się stopniowo, prawie niezauważalnie. W wolne od pracy dni odgruzowujemy Warszawę. Mam dużo sympatycznych koleżanek i kolegów, z którymi się przekomarzam i flirtuję. Ale nikt mnie nachalnie nie podrywa. Jestem jakby pod ochroną. Mam przecież gdzieś tam narzeczonego. Ale czy mam cię naprawdę? Czy jeszcze istniejesz? Skąd ta cienka, głupiutka nadzieja? Chyba z mojego optymistycznego usposobienia. Przeglądam parę rzeczy, które mi zostały. Wśród nich jedyna nasza wspólna fotografia. Mała figurka przedstawiająca siedzącego Buddę i flakonik nieco wywietrzałych już perfum. Dostałam je od ciebie na któreś tam okupacyjne urodziny. Soir de Paris, taka firma. Co za luksus. Mdląco słodki, odurzający zapach egzotycznego kwiatu heliotrop. I moje zdumienie, skąd coś takiego w czasie okupacji zdobyłeś?
Przede mną nauka, egzaminy. Mimo różnych utrudnień, brak opału, zaopatrzenia, podręczników, komunikacji miejskiej itd., nastrój na uniwerku jest wspaniały. Życzliwe koleżeńskie stosunki, profesorowie serdeczni i wyrozumiali. Kochany, tyle chciałabym Ci powiedzieć, tyle przekazać z tego, co czuję. Jak cieszy mnie normalne życie, jak cieszą mnie normalne, codzienne sprawy. Sprawy, w których mogliśmy uczestniczyć oboje. Wiosna 1947 roku, Klarysew. Rozciągnięta na leżaku widzę zbliżającego się młodzieńca. To wysłaniec Polskiego Czerwonego Krzyża. Pyta mnie o nazwisko, potem podaje mi kartkę, mówiąc, że ktoś mnie szuka. To kartka od ciebie z adresem. O Boże, a więc żyjesz. Naprawdę żyjesz. Chcę wykrzyczeć swoją radość całemu światu. Tyle niespokojnych chwil, tyle niezaspokojonej tęsknoty. Budzę się jak ze złego snu. Jesteś, jesteś, jesteś.
Znalazłam niedawno twoje listy. Jest ich aż 95. Minęło przeszło lat 60, kiedy rozpoczynaliśmy naszą korespondencję Londyn-Warszawa. Dziś już pożółkłe, małego formatu koperty i te w środku upchane cieniutkie kartki, żeby się więcej zmieściło, zapisane dość niekaligraficznie twoją ręką. Jestem już dziś bardzo wiekową osobą. Gdzież ta klarysewska dzieweczka, do której pisałeś? I cóż mam z tym wszystkim zrobić? Wyrzucić? Stanowczo nie mogę. Mogę spalić. No tak. Ogień zniszczy ślad materialny, ale gdzie się podzieją wówczas twoje żale, bóle, nadzieje? Cały ten bezmiar uczuć, żarliwości. Czy można to wszystko skazać na niebyt? Unicestwić? Więc może lepiej niech idzie do ludzi. Poruszy czyjeś serce, rozbudzi czyjąś wyobraźnię, czegoś nauczy. Oczywiście, ja również skwapliwie ci odpowiadałam, ale w okresie twego aresztowania i później tyle się jeszcze wydarzyło i tak bardzo mi ciebie brakowało. Nigdy się o tym nie dowiedziałeś.
Alika w 1944 roku przystąpiła do Powstania Warszawskiego razem ze swoim bratem Jurkiem. Była kolporterką, łączniczką w Śródmieściu. Po kapitulacji powstania razem z bratem i grupą żołnierzy Armii Krajowej zostali w mieście jeszcze na dodatkowych 7 dni, bo zgodnie z czwartym punktem umowy kapitulacyjnej wspólne patrole polsko-niemieckie miały nadzorować ewakuację, chronić mienie pozostawione przez mieszkańców. Był to bardzo ciekawy i dość nieznany epizod Powstania Warszawskiego. Trafiła następnie do obozu jenieckiego w Zeithain. Wróciła z niego w maju 1945 roku. W tym czasie odnalazł ją Kazik, zaczęła się ich korespondencja, zaczęli snuć plany, jakby tu się połączyć i zrealizować to, o czym myśleli już w trakcie okupacji, by żyć razem. Nie było to łatwe, nie mogli o swoich planach pisać wprost. Było wiadomym, że te listy często są czytane i nie można bezpośrednio wyrażać tego, co się zamierza. Próbowała w 1949 roku przez Zieloną Granicę, a dokładnie przez Szczecin, w ładowni jednego z węglowców wydostać się do Wielkiej Brytanii, do której po wyzwoleniu z obozu trafił Kazik. Niestety to się nie udało, cała ta akcja spaliła na panewce. Korespondowali ze sobą jeszcze jakiś czas, z nadzieją, że może będzie jakaś druga szansa. Niestety nie było to już możliwe. Po pewnym czasie zdecydowali, że każdy z nich musi ułożyć swoje życie w miejscu, w którym zostali. Kazik skończył w Wielkiej Brytanii studia, w latach 60. wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. Tam też zmarł. Alika po ukończeniu studiów pedagogicznych na Uniwersytecie Warszawskim przez lata związana była z młodzieżą, pracowała też jako bibliotekarka, pracowała w szkole średniej, prowadziła kółko literacko-teatralne. Była osobą bardzo lubianą przez młodzież, bo miała do niej po prostu przez całe życie dużo serca. Zawsze też droga była jej działalność społeczna, bezinteresowna. Tak też trafiła do ośrodka KARTA na początku lat 90. i od blisko 30 lat zajmuje się w archiwum Karty opisywaniem, hasłowaniem wspomnień, które dzięki temu mogą być dostępne dla innych. 13 maja 2020 roku skończyła 99 lat. Wciąż jest wolontariuszką Karty.
Ośrodek KARTA przedstawia listy z XX wieku. Wyjątkowa korespondencja ze zbiorów Ośrodka KARTA. Subskrybuj podcasty Ośrodka KARTA oraz odwiedź księgarnię, gdzie znajdziesz najlepszą literaturę faktu XX i XXI wieku, w tym listy, wspomnienia i dzienniki, czyli najciekawsze zapisy bezpośrednich świadków historii. Podcast dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci.